Pan z wami. Słowa Świętej Ewangelii według świętego Łukasza. Gdy Jezus przyszedł do domu pewnego przywódcy faryzeuszów, aby w szabat spożyć posiłek, oni go śledzili. I opowiedział zaproszonym przypowieść, gdy zauważył, jak sobie wybierali pierwsze miejsca. Tak mówił do nich: jeśli cię kto zaprosi na ucztę, nie zajmuj pierwszego miejsca, by czasem ktoś znakomitszy od ciebie nie był zaproszony przez niego. Wówczas przyjdzie ten, kto was obu zaprosił i powie ci: ustąp temu miejsca. I musiałbyś ze wstydem zająć ostatnie miejsce. Lecz gdy będziesz zaproszony, idź i usiądź na ostatnim miejscu. Wtedy przyjdzie gospodarz i powie ci: przyjacielu, przesiądź się wyżej. I spotka cię zaszczyt wobec wszystkich współbiesiadników. Każdy bowiem, kto się wywyższa, będzie poniżony, a kto się poniża, będzie wywyższony. Do tego zaś, który go zaprosił, rzekł: gdy wydajesz obiad albo wieczerzę, nie zapraszaj swoich przyjaciół, ani braci, ani krewnych, ani znajomych, sąsiadów, aby cię i oni nawzajem nie zaprosili i miałbyś odpłatę. Lecz kiedy urządzasz przyjęcie, zaproś ubogich, ułomnych, chorych i niewidomych. A będziesz szczęśliwy, ponieważ nie mają czym Tobie się odwdzięczyć. Zapłatę bowiem otrzymasz przy zmartwychwstaniu sprawiedliwych. Oto słowo Pańskie. Niech słowa Świętej Ewangelii zgładzą nam nasze grzechy. Amen. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Najdostojniejszy Ojcze Proboszczu, Ojcze Prelacie Zygmuncie, wielebna siostro zakonna, kochani w Chrystusie, bracia i siostry, umiłowane dzieci Boże.
W dzisiejszą niedzielę Pan Jezus pełen miłosierdzia, który pochyla się nad każdym z nas, mówi do nas, niby to proste, ale tak bardzo treściwe słowa. Zajmij ostatnie miejsce. Kochani, dzisiaj, kiedy patrzymy na świat, możemy zauważyć, jak ludzie nie potrafią zajmować ostatnie miejsca. Kiedyś, jak jeszcze byłem małym ministrantem, pamiętam na jednym spotkaniu, jeden z kaplanów powiedział nam takie słowa: dzieci, pamiętajcie, kiedyś będziecie wybierać różne rzeczy w swoim życiu, a także i drogę życiową. Nie pchajcie się nigdy na pierwszy front. Pierwszy, kto ginie, to z pierwszej linii. I mówił nam, pamiętajcie, że diabeł na tyle, na ile jest inteligentny, zawsze ma do ciebie dostęp wtedy, kiedy wybierzesz to, co najlepsze, najprzyjemniejsze, najbardziej tanie dla ciebie, dostępne. I mówił nam w takich zwykłych przykładach, bo wtedy właśnie na Ukrainie, kiedy przyjeżdżali księża z Polski, przywozili nam różne rzeczy, nawet zeszyty, jakieś ubrania, kurtki. I mówi, jeżeli ci się podoba jakiś piękny, wspaniały długopis, zostaw go dla innych. Weź ten, co gorszy, dlatego że szatan nie będzie cię kusił, że ty jesteś pyszny, zarozumiały, że zgrzeszyłeś. Bo jeżeli wybierzesz to gorsze, to masz spokój. Jesteś wtedy pewien, że wybrałeś z końca. Kochani, to są rzeczy bardzo życiowe. Chrystus dzisiaj nas uczy, że właśnie kiedy weźmiesz nie pierwszy, a drugi, wtedy skorzysta kto inny, najbardziej potrzebujący. Kiedyś właśnie byłem jeszcze na parafii w Mariupolu, tam w Donbasie, na Ukrainie, 50 km od Rosji. I kiedy zostaliśmy zaproszeni do parafian, tam był taki zwyczaj, że w niedzielę ludzie zapraszali księdza na obiad i tak zmieniali się rodzinami. Właśnie przyszliśmy do jednej pani, która była w Syberii, taka pani Jadwiga, którą też nasza siostra Justyna poznała. I kiedy siadaliśmy do stołu, pierwsze miejsce było wolne. I tak nawet się borykałem, czy to dla księdza, czy dla kogo, nie wiedziałem, czy pójść tam, usiąść. I tak stałem w drzwiach I syn wziął mamę za rękę, właśnie tą panią Jadwigę, prowadził ją na pierwsze miejsce, a ona mówi, dzisiaj jest ksiądz u nas w domu. I później w rozmowie wyszło, że nigdy w życiu, a już ma prawie 90 lat, nigdy nie siedziała na drugim miejscu. Zawsze synowie, córki zostawiali jej pierwsze miejsce, bo to mama. To jest bardzo ważne, abyśmy potrafili uczcić i człowieka w naszym życiu, a przez to Pana Boga. Bo w takim przypadku uczymy się Bogu dawać pierwsze miejsce. Pierwszy plan w niedzielę, pierwsze miejsce dla mszy świętej, pierwsza chwila dla modlitwy, a później reszta. I kochani, właśnie spotykając się z takimi ludźmi tam na Ukrainie, chcemy przez tą kulturę też ustrzec wiarę, którą zachowali, którą mają w swoim sercu, aby im pomóc, żeby tę wiarę przekazali dalej. Dlatego też zwracamy się dzisiaj do Was na zaproszenie Waszego Ojca Proboszcza, żebyście nas wspomagali w tej misji, ale przede wszystkim modlitwą, bo to jest najbardziej trwale, najbardziej nam potrzebne, bo można nie wiadomo co wyprosić, uzbierać, naskładać, ale można też i to wszystko zmarnować. Dlatego prosimy, abyście zawsze do Waszych pomocy dołączali modlitwę. Może najkrótsza, może to być jeden Ojcze Nasz, ale bardzo ważne. I właśnie chcemy naprawdę za Waszą pomocą służyć tym ludziom, którzy mają prawo do tego, aby się czuli, że Kościół jest z nimi, że nie są pozostawieni przez kaplana. Ja osobiście to sobie bardzo cenię, chociaż jestem z tamtych terenów, ale jak opowiadała mi moja babcia, która miała 95 lat, właśnie kiedy mówiłem, że chcę zostać kaplanem, mówiła mi, że kiedyś, jak nie było księdza, oni w niedzielę schodzili się do jednego mieszkania na wiosce. Tam mieszkał człowiek, który był kiedyś zakrystianinem w kościele. Przyszła wojna, bolszewicy wysadzili kościół w powietrze, rozkradli wszystkie rzeczy, cały majątek. I to, co ludzie potrafili, zdążyli zabrać, to jakiś ornat, mszał, krzyż z ołtarza, świeczniki, dzwonek. I właśnie w niedzielę, kiedy przychodzili do tego Pana, na zwykłym stole rozkładali ornat, na tym ornacie stawiali krzyż, kielich, mszał, ta księga, z której kapłan odprawia. I właśnie on, ten Pan, po kolei czytał wszystkie modlitwy, które były tam zapisane, jak przebiega msza święta. I mówi, kiedy przyszedł moment przeistoczenia, była cisza, ludzie płakali, dlatego że nikt nie mógł powiedzieć słów, to jest ciało moje, to jest krew moja. I ludzie prosili, Panie Jezu, spraw, abyśmy przynajmniej jeszcze raz w życiu mogli uczestniczyć we mszy świętej.
I wtedy mi właśnie babcia powiedziała, jeżeli to jest twoje powołanie, pamiętaj, że na ciebie ludzie czekają, że jeszcze komuś masz jedną mszę świętą odprawić. I dlatego dzisiaj dziękuję Panu Bogu właśnie za przekazaną wiarę. Wiem, na ile ona jest cenna dla mnie. I dlatego też chcę tą wiarę przekazywać innym. Tam, gdzie mnie Pan Bóg posyła, przez Kościół, przez mój zakon, zgromadzenie. I dlatego też dzisiaj jesteśmy tutaj, żeby wam o tym zaświadczyć. Jestem też z waszą parafianką, siostrą Justyną, która jest też ze mną, którą też właśnie proszę, aby mogła podzielić się swoim doświadczeniem. Nie to, że ksiądz, który pochodzi z Ukrainy, coś wam opowie, ale niech to też będzie takie świadectwo ze strony, właśnie z waszej strony też, żebyście usłyszeli i mogli też otrzymać taką pełną wizję, pełne przedstawienie naszej misji, naszej parafii. A za modlitwę i waszą ofiarność już teraz, w tej chwili składam wielki wam Bóg zapłać. Zapraszam.
Pozwólcie, kochani, że przywitam Was pozdrowieniem, którym na co dzień witamy się na Ukrainie. Sława Jezusu Chrystu, na wieki sława. Na Ukrainie pracuję od zimy zeszłego roku. Tam przybyłyśmy na zaproszenie ojców Paulinów i do tej pory wspieramy ich w ich pracy duszpasterskiej. Pracujemy w sześciotysięcznej miejscowości Różyn w centralnej Ukrainie. Jest to taka nasza stała placówka, stabilna. Natomiast kilka razy w tygodniu udajemy się też do pobliskiej wioski oddalonej o 12 km, Zarudnice. Ale to nie wszystko. Obsługujemy też rzadziej, ale systematycznie docieramy do innych około 10 wiosek. I to też nie wszystko, bo potrzeby są dużo, dużo większe. Proszę sobie tak wyobrazić, że najbliższa parafia oddalona jest o kilkadziesiąt kilometrów, w związku z czym w rejonie, w którym się znajdujemy, jest około 50 wiosek, do których chcielibyśmy dotrzeć, do których faktycznie byłaby taka potrzeba, abyśmy tam dotarli. No niestety na dzień dzisiejszy, tak jak mówię, obsługujemy w taki sposób systematyczny około 10 wiosek, więcej na razie nie dajemy rady. Na czym polega nasza praca? Chodzi o to, aby w pierwszej kolejności, aby do tych wiosek dotrzeć, aby często wyłapać takie niewielkie, zapomniane wspólnoty katolickie. Czasami są to pojedyncze rodziny katolickie w wioskach, gdzie większość jest prawosławna, aby tam do nich dotrzeć, aby zapewnić im posługę sakramentalną, aby ich do sakramentów przygotować, zapewnić im rzetelną katechezę.
I tak po ludzku z nimi być, porozmawiać, powiedzieć, nie jesteś sam, Kościół o tobie pamięta. Zależy nam na tym, aby ta twoja wiara, która została ci przekazana, którą w twojej rodzinie uszczerzono przez dziesięciolecia bardzo ciężkich warunków, z wielkim poświęceniem, aby dzisiaj ta wiara w tobie na nowo się rozwinęła, aby ta wiara w tobie wzrastała. Jakie jest nasza praca, jakie są nasze plany? Planów mamy bardzo dużo, ponieważ bardzo dużo jest potrzeb, z jakimi się spotykamy. Tak dla przykładu, wioska, o której wspominamy, tam na niedzielnej mszy świętej gromadzi się kilkadziesiąt osób, natomiast nie mamy tam kaplicy. Spotykamy się w budynku, który kiedyś był przeznaczony na przedszkole, natomiast ze względu na bardzo zły stan techniczny przedszkole zostało przeniesione, a ponieważ my nie mieliśmy gdzie się gromadzić, od wielu miesięcy gromadzimy się w jednym z pomieszczeń nieogrzewanych, bardzo niewystarczających na tą ilość parafian. No i tak z niepokojem patrzymy się, dokąd te ściany nam jeszcze wytrzymają, ten stan techniczny tego budynku. To jest jedna z potrzeb, budowa kaplicy. W tej chwili z Bożej łaski mamy i teren na budowę, mamy błogosławieństwo ojca biskupa, natomiast funduszy finansowych na tą chwilę jeszcze nie mamy, aby tą kaplicę zbudować. To jest jedna z potrzeb. W tej samej wiosce jednym z takich priorytetów naszej działalności jest to, aby zebrać dzieci i młodzież. Tam jest bardzo dużo ludzi młodych. Chcemy ich zebrać, organizujemy im różnego typu spotkania, organizujemy im czas wolny, różne wyjazdy, oazy. Zainicjowaliśmy, rozpoczęliśmy również działalność świetlicy, aby to była też taka nasza stała działalność, nie tylko okazjonalna z okazji wakacji. Ale tutaj również spotykamy się w starym domu, który wymagałby remontu. W miejscowości Lużyn, czyli w tej naszej stałej placówce, mamy bardzo ładnie odremontowany kościół, ale tutaj z kolei brakuje nam całego zaplecza katechetycznego. Mamy jedną salkę, mamy kilka stołów, kilka krzeseł, no i brakuje nam materiałów katechetycznych, dydaktycznych, pomocy, materiałów. To jest kilka takich przykładowych potrzeb, z jakimi się spotykamy, naszych planów, jakie na bieżąco chcemy wykonywać, chcemy tym ludziom służyć. Często w ciągu tych kilku miesięcy, prawie roku, odkąd jestem na Ukrainie, zadawano mi takie pytanie, czy warto być misjonarzem na Ukrainie, w kościele na wschodzie, bo i wspólnoty takie jakieś rozproszone, niewielkie, czy nie lepiej zaangażować się gdzie indziej. I moi drodzy, odpowiedzi na to pytanie udzielało mi same życie, poprzez różnego typu sytuacje. Pamiętam, kiedyś jechaliśmy w zimie do tej wspomnianej wioski, ona jest oddalona o 12 kilometrów.
Było bardzo zimno, było około 30 stopni mrozu, dużo śniegu, dużo lodu i ten odcinek 12 km, który normalnie pokonujemy w kilkanaście minut, pokonaliśmy w 2,5 godziny z różnego typu przygodami, bo i samochód wyleciał z drogi, zakopaliśmy się w śniegu i dojechaliśmy tylko z pomocą ciągnika, który nas wyciągnął z tego śniegu. I pamiętam wtedy tacy zmarznięci, zmęczeni, zniechęceni dotarliśmy do kaplicy, pewni, że już tam nikogo nie zostaniemy. I z wielkim takim zdziwieniem i radością, gdy otworzyliśmy drzwi, spostrzegliśmy, że te kilkadziesiąt osób przez 2,5 godziny w tej lodowatej kaplicy siedziało z różańcem w ręku, czekało na kapłana, czekało na Eucharystię. I takie sytuacje, których było bardzo wiele, tego typu sytuacji w czasie mojego pobytu, przekonują mnie o tym, że tak, warto tam być, warto tym ludziom służyć, warto im mówić o Panu Bogu i że my nie możemy tych ludzi zostawić samymi. Ci ludzie potrzebują poczuć się integralną częścią Kościoła. Ci ludzie potrzebują poczuć, że są naszymi braćmi i siostrami w wierze. I o to Was proszę, nie zapominajcie o Kościele na Wschodzie, wspierajcie ten Kościół Waszą pamięcią, Waszymi modlitwami na różne sposoby, w jakie macie możliwości. Pamiętajcie również o misjonarzach. Bóg zapłać.
Moi kochani, dziękuję serdecznie Ojcu Laurencjuszowi, siostrze Justynie za to dane świadectwo pracy na Ukrainie, świadectwo wiary.